Mesjasz przyszedł na świat prawdziwy i prorok zacny z wielkiej nici, który przez swoje znaki dał wodzie inne smaki w Kanie Galilejskiej.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Przez wzgląd na Syjon nie umilknę, przez wzgląd na Jerozolimę nie spocznę, dopóki jej sprawiedliwość nie błyśnie jak zorza i zbawienie jej nie zapłonie jak pochodnia. Wówczas narody ujrzą Twą sprawiedliwość i chwałę Twoją wszyscy królowie. I nazwą Cię nowym imieniem, które usta Pana oznaczą. Będziesz prześliczną koroną w rękach Pana, królewskim diademem w dłoni Twego Boga. Nie będą więcej mówić o Tobie porzucona, o krainie Twej już nie powiedzą spustoszona. Raczej Cię nazwą moje w niej upodobanie, a krainę Twoją poślubiona. Albowiem spodobałaś się Panu i Twoja kraina otrzyma męża. Bo jak oblubieniec poślubia dziewicę, tak Twój budowniczy Ciebie poślubi. I jak oblubieniec weseli się z oblubienicy, tak Bóg Twój Tobą się rozraduje. Oto Słowo Boże.
Pośród narodów głoście chwałę Pana. Pośród narodów głoście chwałę Pana. Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewaj Panu ziemią cała. Śpiewajcie Panu, sławcie Jego imię. Każdego dnia głoście Jego zbawienie. Pośród narodów głoście chwałę Pana. Głoście Jego chwałę wśród wszystkich narodów. Rozgłaszajcie Jego cuda pośród wszystkich ludów. Oddajcie Panu chwałę i uznajcie Jego potęgę. Oddajcie Panu chwałę należną Jego imieniu. Pośród narodów głoście chwałę Pana. Uwielbiajcie Pana w świętym przybytku. Zadrżyjcie i Zawsze w jego obliczu. Głoście wśród ludów, że Pan jest królem. Będzie sprawiedliwie sądził ludy. Pośród narodów głoście chwałę.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, różne są dary łaski, lecz ten sam Duch. Różne też są rodzaje posługiwania, ale jeden Pan. Różne są wreszcie działania, lecz ten sam Bóg, sprawca wszystkiego we wszystkim. Wszystkim zaś objawia się Duch dla dobra wspólnego. Jednemu dany jest przez Ducha dar mądrości słowa, drugiemu umiejętność poznawania według tego samego Ducha, innemu jeszcze dar wiary w tymże Duchu, innemu łaska uzdrawiania przez tego samego Ducha, innemu dar czynienia cudów, innemu proroctwo, innemu rozpoznawanie duchów, innemu dar języka i wreszcie innemu łaska tłumaczenia języków. Wszystko zaś sprawia jeden i ten sam Duch, udzielając każdemu tak, jak chce. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Wezwał nas przez Ewangelię, abyśmy dostąpili chwały naszego Pana Jezusa Chrystusa. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa mówi do niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czyż jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie.
Stało zaś tam 6 stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda miała pomieścić 2 lub 3 miary. Rzekł do nich Jezus: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem do nich powiedział: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Oni zaś zanieśli. A gdy starosta weselny skosztował wina, wody, która stała się winem, nie wiedział bowiem, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Następnie On, Jego matka, bracia i uczniowie Jego udali się do Kafarnaum, gdzie pozostali kilka dni.
Oto słowo Pańskie.
Dzisiaj, moi drodzy, Jezus Chrystus, nasz Pan, zaprosił nas na ucztę weselną. On codziennie zaprasza każdego na ucztę. W Kanie Galilejskiej przemienił wodę w wino, a teraz to wino przemienia w swoją krew. Tam jako zaproszony gość weselny, a tu jako Pan młody ofiarowuje siebie samego jako dar na życie wieczne. W Kanie Galilejskiej, jak nas informuje święty Jan Ewangelista, była matka Jezusa. I dlatego zaprosili jej syna, a on zabrał ze sobą swoich uczniów. I Jezus dopiero zaczął głosić swoją naukę. Sam zresztą stwierdził, że jeszcze nie nadeszła jego godzina. A wokół Jezusa dopiero zaczęli się gromadzić ludzie, którzy do końca nie wiedzieli, kim On właściwie jest. Przyszedł jakiś Galilejczyk i głosi dziwną jakąś naukę, że istnieje tylko jedna, jedyna prawda i taką to głosi, to On sam jest tą prawdą i mówi, że jest Bogiem, Bożym Synem. Skąd on to wie? I skąd przyszedł ten syn Maryi i Józefa? Oni się zastanawiali i niejednokrotnie wątpili. A tylko jego matka, Maria, wszystko wiedziała.
A teraz ten cud, początek znaków, jaki uczynił Jezus. Zastanówmy się, po co Jezus to uczynił. Przecież nie chciał, aby ktokolwiek z gości weselnych o tym się dowiedział. I skąd się wzięło wino, nie wiedział ani starosta weselny, ani pan młody. Słudzy wprawdzie to widzieli, co się działo, ale oni też niczego nie rozumieli. A Jezus chciał, aby w Niego uwierzyli Jego uczniowie. I tak też się stało. Objawił im swoją chwałę i dopiero teraz uwierzyli, że On nie jest zwykłym człowiekiem i to, co im głosi, pochodzi od Ojca, który jest w niebie, a On, Jezus, jest Jego Synem. To było dla nich bardzo trudne, żeby do końca w to uwierzyć, trudne to było. Oni dopiero tak naprawdę uwierzyli, gdy zobaczyli Chrystusa zmartwychwstałego i mogli Go żywego dotknąć. Wtedy naprawdę do końca uwierzyli. I wtedy w obronie tej prawdy, tej jedynej prawdy, że Jezus jest Synem Bożym, oddawali też swoje życie. My też, jako Jego uczniowie, chociaż Go teraz nie widzimy, gotowi bylibyśmy oddać za Niego życie, gdyby zaistniała taka potrzeba. Jestem tego przekonany, bo mamy tego wiele, wiele przykładów w naszej historii chrześcijańskiej. A z tej Ewangelii jeszcze jedną mamy naukę. Maryja informuje Jezusa, nie mają już wina. Czyżby Jezusa to nie obchodziło? Wręcz przeciwnie, Jezus wiedział, ile potrzeba wina, bo uczty weselne trwały i tydzień, i przeciągały się nawet do 2, do 10 dni. Tak się bawiła cała okolica. A gdy brak wina, też brak radości. Kazał napełnić stągwie na co najmniej 600 litrów, bo jedna miara to miała 40 litrów, a jedna stągwiew miała 2 albo 3 miary, a było tych stągwi 6. I to mniej więcej wychodzi na 600 litrów. Ale jeżeli to podzielimy na 10 dni i gdyby na tym weselu było tylko 500 osób, a nie cała okolica, to możemy wiedzieć, że tego wina nie było aż tak dużo.
Wino zostało nam dane, abyśmy było znakiem naszej radości, radości życia, a nie narzędziem grzechu. I właśnie na znak Bożej radości życia uraczył Pan Jezus winem tych właśnie uczniów wesela w Kanie Galilejskiej. A wesele ubogiej pary w Kanie Galilejskiej było zapowiedzią innego wesela. Tego wesela, które jest celem i sensem całej ludzkich dziejów. Syn Boży przyszedł na ziemię, aby poślubić Kościół, swoją oblubienicę. Przychodzi On do swojej oblubienicy jako dawca pokoju Bożego i radości. Na tym weselu nie mogło zabraknąć wina, skoro jest ono znakiem radości. A święty Augustyn powiada: my sami byliśmy wodą, a Chrystus winem nas uczynił. A święty Cyprian mówi: podobnie jak zwykłe wino odpręża umysł, rozwesela ducha i uwalnia go od smutku, tak też przez picie krwi pańskiej ze zbawiennego kielicha zatraca się wspomnienie o dawnym człowieku, zapomina się o poprzednim światowym postępowaniu, a smutne, zbolałe serce przygniecione przedtem ciężarem dręczących grzechów raduje się teraz otrzymanym od Boga przebaczeniem. W Apokalipsie świętego Jana zanotowaliśmy następujące słowa Jezusa. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Te słowa są nam na pewno dość dobrze znane, bo nawet często je śpiewamy w naszym kościele. Więc każdy powinien sobie to głęboko wyryć w sercu, bo Jezus stoi u drzwi naszego serca i kołacze. Kołatać to znaczy stukać, łomotać, prosić o coś. On wie, że czasami jesteśmy głusi na Jego wołanie, bo jak nam się dobrze wiedzie, to myślimy, że Go nie potrzebujemy.
Chce z nami wieczerzać. Jako mile oczekiwany gość nie przychodzi z pustymi rękami. Ma ze sobą wiele łask dla każdego. Zostaliśmy przez Ducha Świętego obdarzeni różnymi talentami. Mówi o tym święty Paweł w dzisiejszym drugim czytaniu. Słyszeliśmy to. A Jezus chce nas w tym, co otrzymaliśmy, jeszcze bardziej umocnić, abyśmy niczego nie zgubili, nie zachowali tego dla siebie, ale z wielką radością potrafili się dzielić z każdym. Bo czy artysta malarz maluje tylko dla siebie? Albo muzyk komponuje dla pustej sali? Albo czy każdy kapłan odprawia codziennie mszę świętą wyłącznie dla siebie? To są pytania, na które, myślę, nie trzeba odpowiedzi, bo każdy taką odpowiedź powinien znać. Bracie i siostro, dziękuj Panu Bogu, że ustanowił Kościół, a w tym Kościele pasterzy. Bo co by to było, gdybyśmy my, Jego owce, nie mieli pasterzy? Oni nam wskazują niestrudzenie tą drogę, która prowadzi do tej prawdy i tego światła, jakim jest Jezus Chrystus. W tych ostatnich dniach zanosili to światło do naszych domów. Pukali do drzwi i tam, gdzie zostały otwarte, przyszedł Jezus w osobie kapłana i pozostawił swoje błogosławieństwo na cały rok. Brońmy naszych kapłanów, bo dzisiaj w tym zrelatywizowanym świecie głosić prawdę jest coraz trudniej, a oni nam niestrudzenie głoszą chwałę Pana. Póki masz czas, mój drogi, chwal Boga dobrymi czynami, a Bóg Twój Tobą się rozraduje. Amen.